Cześć wszystkim, Paweł z tej strony. Słuchajcie, wczoraj Daniel nagrał wideo, w którym zapowiada przyszłotygodniowy roadmap, który pokaże się na głównej stronie, pewnie safex.io, jeśli chcecie sobie znaleźć. Będzie też udostępniony na Twitterze, na kanale na YouTube, także w przyszłym tygodniu otrzymamy, powiedzmy, to, co było zapowiadane ostatnimi dniami. Jeśli chodzi o taką informację i moje spostrzeżenie, co nam da taki roadmap, to tak naprawdę przejrzystość dla osób, które chciałyby zainwestować, albo informacja dla, powiedzmy, nazwijmy to, grubych inwestorów, dla grubego kapitału, który będzie mógł wpływać do danego projektu, z tego względu, że wtedy inwestor wie, co będzie się działo tak naprawdę w projekcie, bo tak naprawdę przez ostatni rok byliśmy informowani, co się dzieje na bieżąco, ale trwało mnóstwo prac jakby w środku, o których pewnie też nie mówiono za każdym razem, a mówi się o tych rzeczach dopiero teraz, kiedy finalnie się je zakończyło. Także w przyszłym tygodniu otrzymamy roadmap. Taka sugestia ode mnie dla Was albo spostrzeżenie, które ja zauważyłem przy innych kryptowalutach, kiedy pojawia się roadmap danej kryptowaluty, kiedy pojawiają się jej plany, to zazwyczaj ta cena, no nie chcę mówić, że idzie do góry, ale sprzyja ku wzrostom, ku na pewno rozwojowi, ku dalszemu rozwojowi projektu. Także gdzieś tam oczekujcie sobie na ten przyszły czwartek, jak będzie udostępniony. U mnie na kanale też go udostępnię i na pewno będzie we wszystkich tych mediach społecznościowych, które macie w opisie tego wideo, czyli jeśli chodzi o profil Twittera Daniela, całego projektu SAFEX, kanału na YouTube. To możecie sobie śledzić. No i też informacje, jak sobie kupić tą kryptowalutę, też pod tym wideo. A jeśli ktoś z Was nadal nie wie, czym jest projekt SAFEX, to odsyłam Was do mojego wideo, w którym ja opowiadam, gdzieś tam pokrótce tłumaczę, czym jest ten projekt, także możecie sobie go prześledzić i zobaczyć, czy chcecie w niego zainwestować, co ma na celu i dlaczego ja w niego zainwestowałem najwięcej w zeszłym roku, bo już w lipcu zeszłego roku. Także macie jeszcze na to szansę, sami zdecydujecie i zweryfikujecie, czy chcecie brać udział w tym projekcie. Trzymajcie się i miłego dnia dla Was.